Światowa unikalność fitosuplementów NaturDay. Zdrowie to dla niektórych ludzi największa wartość. Lecz styl życia, postęp cywilizacyjny czy jakość żywienia nie wpływa korzystnie na jego podtrzymywanie. Dlatego bardzo ważne jest uzupełnianie diety najskuteczniejszymi fitosuplementami firmy NaturDay. Dlaczego preparaty NaturDay nie mają konkurencji? Po pierwsze, są skomponowane ze składników o największych stężeniach. Potrafią one dochodzić nawet do stu dwudziestu do jednego. A to oznacza, że ze stu dwudziestu kilogramów surowca powstaje kilogram stężonego ekstraktu. Średnie stężenie ekstraktu w produktach NaturDay to dziesięć do jednego. Dzięki temu osoba suplementująca się ma pewność, że otrzymuje największą możliwą i dostępną dawkę substancji czynnej biologicznie. Wszystkie składniki, z których powstają fitosuplementy NaturDay, pochodzą w certyfikowanych plantacji ekologicznych oraz przechodzą rygorystyczne badania na zawartość metali ciężkich i pestycydów. W NaturDay produkty robione są tylko z ekstraktów o stuprocentowej czystości i najwyższej jakości. Dobór składników przez technologów i ekspertów następuje w taki sposób, aby składniki współdziałały synergicznie, czyli potęgowały działania substancji czynnych. Produkty są komponowane tak, aby miały największą wchłanialność i bioprzyswajalność. Konkurencyjne firmy stosują w kapsułkach wypełniacze w postaci mączki kukurydzianej lub ziemniaczanej. W NaturDay nie stosujemy żadnych wypełniaczy, w naszych formulacjach są tylko czyste, stężone ekstrakty roślinne, dzięki czemu produkt jest maksymalnie skuteczny. Nasze kapsułki są wytworzone z czystej spiruliny, która sama w sobie jest bardzo dobrym suplementem diety. Podsumowując, produkty podobne na rynku posiadają dużo mniejsze stężenia, uboższe składy oraz wypełniacze, co obniża ich skuteczność bioaktywnego działania oraz jakość. NaturDay, etyka produktowa to nasz priorytet. Sprawdź sam.